Blisko sto lat temu, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym we Włoszech, pewna kobieta o imieniu Maria urodziła chore dziecko. Lekarze nie dawali jej żadnych szans na wyzdrowienie. Kobieta zdecydowała, że pojedzie z niemowlęciem szukać ratunku u ojca Pio. W drodze, podczas podróży pociągiem, dziecko zmarło. Kobieta włożyła je do podróżnego kufra i tak przybyła do San Giovanni Rotondo. Gdy, bo, gdy po długotrwałym oczekiwaniu wreszcie pojawiła się u kratek konfesjonału, z płaczem otworzyła kufer i pokazała ojcu Pio ciało zmarłego dzień wcześniej dziecka. Święty zakonnik, poruszony do głębi tą zaistniałą sytuacją, wziął na ręce maleńkie ciało dziecka, położył na jego czole swoją dłoń. Przez chwilę modlił się z oczami wzniesionymi do góry. Nagle dziecko zaczęło się poruszać. Najpierw ruszyło rączkami, potem nóżkami, otwarło oczy. Wyglądało po prostu tak, jakby dopiero co przebudziło się ze snu. Oddając dziecko matce, święty ojciec Pio powiedział: Matko, czemu płaczesz? Twój syn spał. I ten cud wskrzeszenia lotem błyskawicy obiegł cały kościół, w którym spowiadał święty zakonnik, a radość Marii, której przywrócono do życia zmarłe dziecko, nie miała końca. Siostry i bracia, Pan Jezus, przebywając wśród nas na ziemi, wielokrotnie wskrzeszał do życia umarłych. A wybierając dwunastu apostołów, między innymi dał im takie oto wskazanie: uzdrawiajcie chorych i wskrzeszajcie umarłych. Ale czy Jezus, mówiąc o wskrzeszaniu umarłych, miał na myśli jedynie przywracanie do życia ich ciał? Czy nie chodziło Jezusowi także, albo raczej o wskrzeszanie do życia ludzi obumarłych duchowo? Ależ tak, oczywiście, że tak. Gdy patrzymy na dzisiejszy świat, to widzimy, że jest on pełen chodzących duchowych trupów, którzy, jeśli nie zostaną wskrzeszeni do ponownego życia, wraz ze śmiercią zatracą się w piekle na wieczność całą.
Dlaczego dzisiaj kościoły w Polsce pustoszeją? Bo coraz więcej ludzi choruje duchowo, a niektórzy wręcz umierają. Pierwszym znakiem duchowego odrodzenia, ponownego wskrzeszenia do życia jest konfesjonał. Kiedyś przed laty, pracując na misjach w odległej Papui Nowej Gwinei, obserwowałem, że ludzie tłumnie przychodzili do spowiedzi świętej. Będąc proboszczem na siedmiotysięcznej parafii, pracując sam, bo nie miałem do pomocy żadnego kapłana, musiałem włożyć wiele wysiłku, aby przygotowania do świąt, zarówno Wielkanocy, jak i Bożego Narodzenia, rozpocząć dużo wcześniej, bo ostatni tydzień przed świętami to był czas całodziennych spowiedzi świętych. Czy to na stacjach głównej, czy na bocznych stacjach. Spowiedź święta była dla ludzi niecodziennym wydarzeniem. Zostawiali pracę w polu, a przecież utrzymywali się głównie z rolnictwa, i przybywali tłumnie, aby oczyścić swe serca. Przynosili jedzenie i przesiadywali godzinami przy kościele. Czekali w kolejce do konfesjonału, a później nawet po spowiedzi dalej przesiadywali koło kościoła, aby rozmawiać z innymi. A wszyscy, którzy się wyspowiadali, promieniowali radością. I ta radość serca była znakiem, który przyciągał wielu do kościoła. I ta atmosfera duchowego odrodzenia udzielała się niemal wszystkim. Wielu obumarłych duchowo młodocianych przestępców zostawało wskrzeszonych do nowego życia w łasce. Przybywali oni na święta z odległych rejonów kraju z bagażem popełnionych przestępstw, gwałtów, rozbojów, kradzieży. Wśród nich byli także ucie- uciekinierzy z zakładów karnych. Byli także tacy, którzy parali się praktykowaniem czarów i uprawiali magię. Ich to właśnie poprzez posługę misjonarza wskrzeszał do ponownego życia Pan. Wskrzeszał do tego stopnia, że zostawali później liderami grup modlitewnych, szefami legionów maryjnych i innych grup przykościelnych. Tam na misjach w kościele rządzą mężczyźni. I to najczęściej tacy z niechlubną przeszłością, którzy przeszli proces nawrócenia, wskrzeszenia do nowego życia w łasce.
Teraz, gdy już ponad dwadzieścia lat jestem w Europie, w tym jedenaście lat nieprzerwanie w Polsce, gdy tak porównuję te dwa światy, świat misyjny i świat na naszym starym kontynencie, to wydaje mi się, że tam na misjach w Papui, w Afryce, w Azji, Kościół jest bardziej żywy niż u nas. Tam seminaria nie świecą pustkami, a tłumy ludzi, w tym dzieci, można spotkać co niedzielę w kościele. Jak zapewne zauważyliście, do Polski zaczęli przyjeżdżać już pierwsi czarnoskórzy misjonarze. U nas, księży werbistów w Polsce, jest już ich kilkunastu, głównie z Afryki, Indii i Indonezji. I wydaje się, że proces ten jest już nieodwracalny. Europa, w tym Polska, stały się na nowo terenami misyjnymi, tak jak to było tysiąc lat temu. Dlaczego tak się stało? Ponieważ wchodząc w struktury zachodniej demokracji, bezwiednie zostaliśmy wciągnięci, niejako wessani w świat kultury neopogańskiej. W Polsce kwitnie, podobnie jak na całym Zachodzie, okultyzm i wróżbiarstwo. W Polsce jest już oficjalnie zarejestrowanych piętnaście tysięcy wróżbitów. To nie ksiądz, nie katecheta w szkole, nie rodzic, nie pedagog, ale to telewizja, internet uczą dzisiaj, w co i jak wierzyć, co czynić, jak postępować, czym zajmować się na co dzień. To oni kształtują świadomość przyklejonej do ekranu naszej polskiej młodzieży. I widzimy, że człowiek urządza sobie raj na ziemi według swojego własnego pomysłu i Pana Boga już mu do tego nie potrzeba. I wydać, widać wyraźnie, jak to układanie świata człowiekowi wychodzi, czy raczej można powiedzieć nie wychodzi. O ile sobie dobrze przypominam, kilka dobrych lat temu w jednej ze szkół w Stanach Zjednoczonych doszło do tragicznego zdarzenia. Uzbrojony w karabin maszynowy napastnik wtargnął na teren jednej ze szkół i pozabijał seryjnie zarówno dzieci, jak i nauczycieli. Ponad trzydzieści dzieci zginęło, zanim sam został zastrzelony przez policję. Przybyli na miejsce dziennikarze, opisywali tę tragedię. Jeden z nich zadał pytanie: i gdzie był Pan Bóg?
Pewien rodzic udzielił mu odpowiedzi. Proszę pana, kilka miesięcy temu, przed wakacjami, w czasie wakacji dokonano gruntownej renowacji szkoły. Między innymi pomalowano wszystkie klasy szkolne. Pościągano ze ścian wszystkie krzyże. Po renowacji Rada Szkoły wraz z gronem pedagogicznym podjęła wspólną decyzję, aby zgodnie z panującą obecnie w Ameryce modą nie wieszać ponownie krzyży w salach, aby nie urazić coraz większego grona uczniów innych wiar oraz niewierzących. W ten sposób Pan Bóg został symbolicznie wyproszony ze szkoły i nie pozwolono, aby Pan Bóg z powrotem do tej szkoły w sposób symboliczny powrócił. Tak więc proszę się nie dziwić. Odpowiadając na Pana pytanie, gdzie był Pan Bóg, odpowiadam. Zgodnie z życzeniem obywateli był tam, gdzie go obywatele wyprowadzili, czyli poza terenem szkoły. Moi drodzy, w świecie duchowym nie ma miejsca na neutralność. W przestrzeni, w której nie ma Boga, w przestrzeni, w której pojawia się pustka, w niedługim czasie pojawia się przeciwnik Boga, szatan. On tylko czeka na taką okazję. Wystarczy, że wyrzucisz Boga ze swojego serca, ze swojego domu, otoczenia. Bardzo szybko to puste miejsce zajmie jego wróg, książę ciemności, który przyjdzie, aby zarazić cię swoją wizją urządzania świata bez Boga. Tak jest wszędzie, czy to na odległych misjach, na antypodach, w Ameryce, czy też u nas w Polsce. Tak mniej więcej dwa trzy kilometry od stacji misyjnej, na której posługiwałem, w Papui rządzili już czarownicy. Im bliżej stacji, tym władza ich była słabsza. Im dalej od stacji, tym więcej mieli do powiedzenia. Jeden z moich katechistów, taki dostojny, starszy człowiek, nauczyciel w szkole, Beni, pewnego dnia wybrał się w odwiedziny do swojego krewnego, który mieszkał pięć kilometrów w głąb buszu, od pięć kilometrów od stacji misyjnej. Był to teren zarządzany przez czarowników. Powiedział, że wróci w sobotę, aby uczestniczyć w niedzielnej mszy świętej. Jak poszedł, tak poszedł, nie wrócił. Czarownicy zagrozili mu, że jeśli wróci na niedzielę, to go później po prostu otrują.
Wrócił we wtorek. Strach przed otruciem jest w Nowej Gwinei wszechpotężny. Gdy się chce kogoś ukarać, to podaje się truciznę albo jemu dziecku, albo jego żonie, albo jemu samemu, jeżeli jest to sprawa większej rangi. Ludzie, którzy praktykują czary oraz czarną magię, w nocy skrycie przemieszczają się z miejsca na miejsce, aby otruć lub fizycznie zabić ofiarę poprzez zastrzyk, w którym znajduje się trucizna. Pod osłoną nocy zły duch dokonuje dzieła zniszczenia. Ale musimy mieć pełną świadomość, że zły duch nie jest w stanie niczego uczynić sam z siebie. Zło, niekiedy ukryte, niekiedy jawne, kogoś z żyjących. Siostry i bracia, Bóg dał nam dziesięć przykazań. Nie po to, aby nas zniewolić, nie po to, aby nam uprzykrzać życie, aby nam uporządkować ten świat, by wyrwać nas z niewoli nieustannego bałaganu, w którym wszystko wokół nas walczy o pierwszeństwo. Dlatego mam na początku tych rekolekcji prośbę. Pozwól Panu Bogu to wszystko, co jest wokół ciebie i w tobie samym, uporządkować. Pozwól Panu, aby cię uzdrowił i wskrzesił na nowo w życia w łasce, do życia w łasce, bo może i ty, drogi uczestniku czy uczestniczko tych rekolekcji, w poszukiwaniu szczęścia pomyliłeś drogi i udałeś się do wróżki, aby ci powróżyła z kart, aby cię przeprowadziła do lepszego życia, by ci przepowiedziała przyszłość, czy też w inny sposób pomogła rozwiązać piętrzące się przed tobą problemy. Może sam z siebie uprawiałeś lub uprawiałaś jakieś zabobonne praktyki lub brałeś, brałaś udział w seansach spirytystycznych, okultystycznych, aby, jak to tłumaczyłeś, tłumaczyłaś sobie, pomóc sobie czy komuś bliskiemu. A może korzystałeś z pomocy jakiegoś szamana czy pseudouzdrowiciela, bioenergoterapeuty, jogina. Może praktykowałeś reiki lub inne rytuały obcej naszej religii. Posłuchaj, świadomie czy nieświadomie, ale przekroczyłeś pierwsze przykazanie Boże. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, mówi Pan. Udałeś się o pomoc nie do kochającego cię Boga, ale do Jego przeciwnika. Jeżeli się nie opamiętasz, nie przyjdziesz do Jezusa, prędzej czy później twój wróg dokona w tobie dzieła zniszczenia, w tobie i wokół ciebie.
Dlatego dzisiaj poprzez te nauki rekolekcyjne Bóg wzywa cię ponownie do siebie. On pragnie, abyś poprzez dobrą, szczerą i świadomą spowiedź świętą odciął się od tych wszystkich praktyk wróżebnych i okultystycznych, w których uczestniczyłeś. Żadne inne działania, tylko spowiedź święta może cię od tego oczyścić, może cię od tej plątaniny zła uwolnić. Na temat występowania różnych postaci zła, w jakiej jesteśmy obecnie wplątywani, będę mówił jeszcze jutro i pojutrze podczas rekolekcji. Już teraz, droga siostro, drogi bracie, serdecznie cię zapraszam, a Bóg stokrotnie ci to wynagrodzi, jeżeli przyjdziesz tutaj dla Niego. A teraz w tej drugiej części nauki rekolekcyjnej pragnę przybliżyć wszystkim obraz kochającego nas Boga wcielonego, jakim jest Jezus Chrystus, który tam w konfesjonale, ale także tutaj na ołtarzu, w tabernakulum oraz w swoim słowie, a także w każdym człowieku czeka na ciebie, abyś się do Niego zbliżył i przyjął Jego miłość. Słowa, które teraz wypowiem, są powtórzeniem słów nieżyjącego już kaznodziei chorwackiego, ojca doktora Tomasa Iwancicza, który do dwudziestu tysięcy młodych ludzi zgromadzonych na rekolekcjach w Medjugorje wypowiedział je. Będzie to krótki opis tego, kim jest Jezus Chrystus. Wysłuchaj tych słów i zastanów się, czy takiego właśnie Boga znasz? Czy w taki sposób o Jezusie kiedykolwiek myślałeś, myślałaś oraz czy chciałbyś, chciałabyś, aby taki właśnie Jezus, którego teraz przedstawię, prowadził cię przez życie? Jezus Chrystus jest tym, który zawsze jest dla ciebie. Jeżeli ty nawet jesteś przeciwko sobie, On zawsze jest z tobą. Jeżeli ty myślisz, że nie ma dla ciebie wyjścia, że zginiesz, że nie jesteś w stanie się uratować, On wie, że jest wyjście, że jest ratunek. Jeżeli ciężko grzeszysz, On przychodzi do ciebie, aby cię uwolnić. Jeżeli Go nienawidzisz, kiedy Go ranisz poprzez przekleństwa, niesprawiedliwość, wszelkie zło, On kocha ciebie jeszcze bardziej. Przychodzi do ciebie i mówi: nie możesz nic uczynić, abym przestał cię kochać. Istotą Jezusa Chrystusa jest to, że jest On osobą, która zawsze cię kocha.
On jest kimś, kogo zawsze możesz spotkać. On jest kimś, na kogo zawsze możesz liczyć. On jest kimś, kto zawsze na ciebie czeka. On jest tym, który zawsze stoi po twojej stronie. Jeżeli cały świat będzie cię atakował, Jezus będzie cię bronił. Jeżeli ty sam będziesz siebie nienawidził, jeżeli będziesz siebie i innych niszczył poprzez alkohol, narkotyki, pornografię, kłótnie z bliskimi w domu i poza domem, czynienie takiego czy innego zła, jeżeli będziesz chciał sam siebie zniszczyć, jeżeli nawet będziesz chciał pójść do piekła, Jezus zrobi wszystko, aby cię od tego uchronić. On jest miłością. Miłością, która ofiarowała za ciebie swoje życie. Przychodzi do ciebie i mówi: nie możesz nic uczynić, abym przestał cię kochać. Istotą Jezusa Chrystusa jest to, że On zawsze cię kocha. Siostro i bracie, mam pytanie. Czy taki obraz Boga, czy, to, czy taki obraz Jezusa nosisz w swoim sercu, w swoim umyśle? Siostro i bracie, jeżeli na tym etapie rekolekcji mogę cię o coś prosić, to tylko o jedno. Odrzuć od siebie wizerunek Jezusa nieszczęśnika chodzącego po tym świecie, który cały czas jest frustrowany, nigdy się nie uśmiecha i nigdy nie jest szczęśliwy. Jest to najbardziej zakłamany obraz Boga, jaki można sobie wyobrazić. Takim Bóg nie jest i nigdy nie będzie. Nasz Bóg, Twój Bóg, w którego wierzysz, do którego dzisiaj przyszedłeś, do którego dzisiaj przyszłaś, jest bytem ze wszech miar doskonałym, jest pełnią miłości, pełnią szczęścia, radości, pełnią doskonałości, pełnią miłosierdzia. Jak mogłeś o nim myśleć, że jest odstawionym do kąta cierpiętnikiem albo jakimś złym, ponurym i złośliwym policjantem? Z całym szacunkiem do naszej policji państwowej, który cię śledzi na każdym kroku, aby cię przyłapać na przestępstwie i natychmiast ukarać. Kto ci przekazał taki obraz Boga tyrana? Przecież takim Pan Bóg nie jest. Już teraz w tym momencie, w swoich myślach przeproś Jezusa za to, że uwierzyłeś czy uwierzyłaś w taki właśnie obraz fałszywego Boga. W miejsce należne prawdziwemu Bogu wstawiłeś, wstawiłaś fałszywego Boga, wstawiłeś bożka. I przed tym fałszywym bożkiem być może uciekałeś, buntując się, nie słuchając go, nie pragnąc go naśladować.
Być może tak naprawdę nie buntowałeś się przeciwko Bogu, bo przecież Go nie znałeś. Prawdziwy Bóg, który to rozumie, bo On jest miłością, On ci wybacza. Prawdziwy Bóg nadal cię kocha, ale tenże prawdziwy Bóg teraz ciebie prosi dla swojego szczęścia, dla swojego dobra. Uczyń to jedno. Zacznij mnie poznawać. Nie przysłuchałeś się, nie przysłyszałaś się. Bóg ciebie prosi, abyś zaczął Go poznawać. Jaki On jest. Pewien filozof Ernest Bloch powiedział: poznanie Boga to taki rodzaj poznania, do którego dochodzi się tylko wówczas, gdy jest się tym poznaniem zainteresowanym. Czy jesteś zainteresowany poznaniem Boga? Bo jeśli nie jesteś zainteresowany poznaniem Boga, to tego Boga nie poznasz i nigdy się w życiu ani po śmierci z Nim nie spotkasz. Mówisz, że chcesz być z Bogiem w niebie na zawsze. Czy mówisz to na serio, czy żartujesz sobie? Załóżmy, że wybierasz się po raz pierwszy do Ameryki. Nigdy tam nie byłeś, czy nie byłaś, chcesz po prostu tam pojechać, a wiesz, że jest to najwspanialszy kraj na świecie, że tam pojedziesz, nie będziesz musiał pracować, będziesz miał wszystko za darmo, najlepsze, co tylko można sobie wyobrazić, tam na ciebie czeka. Ale nie interesuje cię przez całe życie, jakim językiem tam się mówi, jakie trzeba załatwić formalności, aby tam być przyjętym, jakim samolotem polecisz, co tam możesz mieć, czego nie wolno ci mieć ze sobą. W ogóle się tym nie interesujesz, a mówisz, że za jakiś czas tam polecisz i nigdy już do Polski nie wrócisz. No to chyba żartujesz. Mówisz, że po śmierci chcesz iść do nieba, aby tam być z Panem Bogiem na zawsze. Jeśli się jednak tu na ziemi nie interesujesz, jakie wymogi trzeba spełnić, aby tam się dostać, jakie tam panuje prawo, jakie trzeba podjąć przygotowania, aby tam się zakwalifikować, żeby tam się dostać. Jeśli czas twojego wyjazdu do nieba odkładasz na później, na kiedyś, na ostatnią chwilę, to przepraszam, ale muszę zadać to pytanie. To, to sobie chyba żartujesz. Jest takie angielskie powiedzenie: nothing is ours but time. Nic nie jest nasze, tylko czas. Czas jest twój.
Jest jednym z największych darów, jakie otrzymałeś czy otrzymałaś, przychodząc na ten świat. Czas jest całkowicie do twojej dyspozycji. Możesz z nim robić co chcesz. Możesz go zmarnować albo wykorzystać na coś pożytecznego. Możesz ten czas przeznaczyć na interesowanie się przez całe życie tym, co tutaj na ziemi, na zdobywanie tego, co chcesz mieć na ziemi, ale możesz ten czas przeznaczyć na poznawanie Boga i przygotowanie się na przebywanie z Bogiem na wieki. Teraz Bóg daje ci ten czas, te trzy dni rekolekcji. Jeżeli przeznaczysz Bogu te trzy dni, nie myśl, że będzie to czas zmarnowany. Przeznacz go z radością. Pan Bóg przedłuży ci twoje życie o nie tylko o trzy, może trzydzieści, trzysta, trzy tysiące dni. Będziesz mógł szczęśliwie tu żyć na ziemi, a potem z Nim w niebie. Dlatego oddaj Bogu ten czas rekolekcji. To są dni szczególne. Tyle razy marnowałeś, marnowałaś dary, którymi Bóg cię hojnie obdarzał. Nie zmarnuj tych darów, którymi Bóg pragnie cię przez te trzy dni rekolekcji obdarzyć. Amen.